Cześć, siemanko, z tej strony Rashok, witam was w kolejnym odcinku, kolejnym materiale. Dzisiaj zagramy sobie tytuł o nazwie Cannibal Massacre. <laughs> Dużo jest tych masakr ostatnio, ale zobaczmy, czym jest to. Zapraszam do oglądania. Okej, fajny film oglądaliśmy i tak dalej, ale do roboty musimy spierniczać. No i widzimy, że na początku ogólnie chłopa nam posiekał. Czyli pan świnia tak zwany. Okej. Które są drzwi wyjściowe? Te. Jedziemy do roboty. Pracujemy sobie, widzę, na stacji paliw. Czemu to musi być stacja paliw znowu jakaś? Znowu trafimy na jakąś opuszczoną farmę. Ja nie chcę. Po ostatniej stacji już mam dojść. Dobra, dojechaliśmy. No C P N. O. O? Czemu jego głowy nie widzę? Obcy. Nie przyszedłem po to. Co masz na myśli? Znaczy, co potrzebujesz? Jestem detektywem. Chcę ci powiedzieć, że tutaj są zagini- byli zaginieni osoby w tej okolicy i tak dalej, nie? Hmm, jeśli coś podejrzanego będzie, jak tam podejrzane jakieś na tego nagadywanie i tak dalej, dalej, pierdoły, to skontaktuj się z policją. Albo jak zagrożą mnie, że zabiją. A to ja chyba mam specjalnie głowy nie widzieć. O, nie ma go. It says I have to clean the dirt from the floor. Ok, musimy posprzątać. Mamy latareczkę swoją kochaną. Mamy Nokię przygotowaną również.
Mamy miotłę. O, do odbijania się widzę, ale nie działa. Cyk. Cyk. A jest bieganie, tylko jakieś takie dziwne. Okay, posprzątaj. A możesz te drzwi zamknąć? O, jest, nie możesz. Nokia mi dzwoni. Telemarketer jakiś pewnie. Eee, tam reklamy tylko jakieś pewnie. O, dzień dobry, klient, nasz pan. Bułki, widzę, tościki będą robione. Mleczko, o, dobry, dobry ten będzie. Good afternoon. No to, to chyba good, good evening bym powiedział, bardziej good night. Już bardziej. Dobranoc się mówi. Północ pewnie jakaś. Morderca jest na wolności. Strach o tym pomyśleć nawet, nieprawdaż? No. Jest, można się obawiać. Miejmy nadzieję, że policja złapie go szybko. Zdecydowanie. Proszę się na siebie uważać. <laughs> Jak on wyszedł śmiesznie. Dobra, teraz musimy śmieci wynieść. A śmieci chyba tutaj widziałem. Mogę tędy sobie wyjść? No, muszę naokoło iść. W ogóle to jest najlepsze. Obsługuję klienta, mu świecę po oczach tą latarką. Gdzie tu jest kosz? A tam. Ale golfik. Only two more trash. No tędy bym wyszedł, było szybciej, to nie, to muszę na koło lecieć. Tylko nie mów, że on tu siedzi już. Bo ja już na to przygotowany jestem. Już byłem ostatnio na farmie kanibali, więc już wiem, jak oni działają.
One more trash. Czyli symulator pracowania na stacji benzynowej plus wynoszenie śmieci. O, klient nasz pan kolejny. Dobry. Coś pani kupuje? O, i do łazienki. W sumie ostatnio też do łazienki była osoba i później kanibal przyszedł. Trzeba pytać w ogóle stację, że do łazienki? What the fuck? Dobra, gdzie jest łazienka? Tutaj, nie? O. O! Pan Świnka. Aha, to byliśmy teraz tą babką. Tą, co pytała się do łazienki. No to już po niej. Dobra, bo teraz ja się zdziwiłem, nie? To on w kiblu siedzi już. Już porwał jedną osobę. Ty, a jak pójdę tutaj zobaczyć? A nie mogę. Czyli babka już została kaput jest. Dużo klientów jak na w nocy. Czy w sumie? Jak tam, no, o! V H S-a mi przyniósł. To jest on. Nie sprzedajemy V H S, nie wiem skąd to wziął. Nie chcę tego, to jest dla ciebie. Nie wiem, czy mogę zaakceptować, to szef by mnie ukarał. Powiedz mu, że to jest specjalny prezent. Ale co myślisz, że akceptuję to? Powiedziałbym, że to jest coś specjalnego. Przyjmę ten podarunek, dziękuję. No nie wiem, jak ci nieznajomy daje V H S-a. <clears throat> Mam nadzieję, że nie jakieś niemieckie porno czy coś. Ty, ale gdzie ja mam to obejrzeć? <laughs> Gdzie ja mam niby to obejrzeć teraz? Ha?
A to ja może do domu muszę jechać teraz. A no, do domu wróciliśmy, dobra, git. Dobra, zobaczmy. O! Co to kurcze jest? Ten koleś jest szalony. No co, pan świnia właśnie przyszedł cię zabić. O Jezu. No i pan świnka nas zaatakował. Gdzie ja jestem? A, no pewnie na farmie jesteś jakiś kanibali już. O, klucz. Tak sobie zostawił klucz? O, chciał, żebyśmy wyszli. Muszę uciec z tego miejsca. Tu jest kolejny klucz potrzebny. O, jest. Mogę to jakoś... Nie mogę. I think it's coming. A ja a muszę się schować gdzieś. Kurde, pod czym? Dobra. Najgłupsze miejsce do chowania się, ale dobra. Idzie pan świnka, widzi mnie. Nie, nie widzi mnie. Muszę opuścić to miejsce, odszedł. Nie, on widział mnie. Ja bym zobaczył, co to tu jest, tu. Ale nie mogę. Bo jest pozamykane, nie? Ta pralka. Suszarka bardziej, bo to jest... Ile on tych V H S-ów w ogóle ma? Co jest do kurdy? Nędzy. Chłopaki fetysz ma. Potrzebuję klucza. Chłopie, posprzątałbyś. Syf masz. Gdzie ja mam klucz znaleźć? Bierz ten nóż! Bierz ten nóż. Się bronić czymś. Zabijemy go, dawaj. No spokojnie.
Skąd ja mam klucz wziąć? Nic nie widzę. O, tu jest, dobra. I cyk! Łapie nas. No oczywiście. I po nas. Będzie nas siekał. Koniec. No i po nas zginęliśmy. A idź pan. Moi mili, to był Cannibal Massacre, czyli ogólnie mieliśmy do czynienia z seryjniakiem, który po prostu masakruje ludzi i ich tnie na kawałki, bawi się po prostu. A no niestety zginęliśmy prawdopodobnie, bo nas złapał, nie udało nam się uciec, no ale to było do jakby do przewidzenia, że nas złapie. E, nie widzieliśmy naszej śmierci, ale możemy przypuszczać, że tak się skończyło. E, co sądzę o tym horrorku? Bardzo jest podobny do tej masakry z The House of the Dead, jak dobrze pamiętam, tak się nazywał ten tytuł? House of... już zapomniałem, to od puppetów. A, bardzo spoko, bardzo inspirowany się tym, inspirowali się tym, ale z drugiej strony zabrakło tu jakby faktycznie, że nas goni, jakiegoś pościgu za nami. Um, na tej stacji mogli to lepiej zrobić troszeczkę, że faktycznie gdzieś... Dobra, przypuszczałem, że nas porwie na tej stacji. Nie sądziłem, że wrócimy do domu i dopiero nas porwie, ale to mogło być trochę lepiej zrobione. Jakby ten fragment tutaj jakby w tej piwnicy sugerował z tymi kłódkami, że coś, jakieś klucze musimy znaleźć, coś tam znaleźć, może jakieś inne było zakończenie, ale wątpię. I jakby to było bardziej rozwinięte, bardzo fajny horror był, ale zły nie był. Jakoś tam można było sobie to tam pograć, zagrać, jakiś tam klimat na pewno to miało, więc takie sześć na dziesięć bym dał. Trzymajcie się, do usłyszenia w kolejnej, kolejnych horrorkach. Hejka!